Siema, siema, Torii, mamy premierę Brawl Talka, która zdradza nam bardzo dużo. Brawl Talk odbędzie się już jutro o godzinie siedemnastej zero zero. Z tego miejsca zapraszam was serdecznie właśnie na ten kanał Torii dwa, czyli ten, który teraz oglądacie, gdzie będzie live'ik już o godzinie piętnastej zero zero, dwie godziny przed rozpoczęciem Brawl Talka odpalimy i będziemy na niego wyczekiwać, a później obejrzymy sobie tego Brawl Talka razem po polsku i dokładnie omówimy. Napisz w komentarzu, czy wpadniesz, nie możecie zabraknąć. A w tym dzisiejszym filmiku zajmiemy się też nową grafiką twórców na Twitterze, która naprawdę jest potężna i też dużo nam o tej aktualizacji zdradza i można w niej znaleźć dużo takich tajemnic. Powiem wam też, ile ten Brawl Talk będzie trwał i dużo innych ciekawych rzeczy, więc oglądajcie do końca. Przypominam, że dalej trwa jeszcze rozdanie na skina Mecha Kruka lub Mecha Bo. Możecie sobie wybrać, którego z nich chcecie. Jutro będą wyniki, trzeba lajkować oczywiście ten odcineczek, subskrybować mój kanał Torii i Torii dwa, dwa Brawl Starsowe kanały. No i oczywiście mieć wpisany kodzik torii w sklepie Brawl Stars, bo bez tego to nie ma szans wygrać. Samo z nowego Brawl Talka dostanę kilka skinów od twórców Brawl Stars, które wam będę rozdawał, więc tym bardziej tego subika warto mieć. A więc dobra, tutaj widzicie miniaturkę Brawl Talka. Tak ona wygląda, drodzy widzowie. Mamy Daniego przebranego w taki strój jakiegoś, nie wiem, farmera, rolnika, coś w tym stylu, no po prostu jakiegoś chłopa ze wsi. Oczywiście tutaj nie obrażając, bo to jest bardzo ładne przebranie i jak najbardziej też każdego ze wsi szanujemy, nie? Ale po prostu mówię, że to jest taki styl ubrania. I to może nawiązywać właśnie do Starr Parku, bo z tym będzie głównie związany ten Brawl Talk. Mamy nowe logo Brawl Stars, które jak widzicie ma kilka takich listków obok siebie i jest pomarańczowe. Co to może oznaczać? Mamy co najważniejsze cień jakiegoś nowego zadymiarza albo skina, ale no raczej zadymiarza. Zwróćcie uwagę, jak on wygląda. Tutaj jakby w ręce też miał jakieś listki, tak mi się wydaje. Oprócz tego ma jakąś wielką strzelbę. O kurczę, o co z tym może chodzić? Macie jakiś pomysł? Poza tym to tutaj tak naprawdę więcej podpowiedzi na samej tej miniaturce nie mamy. Dopiero jak wejdziemy sobie tutaj na oficjalny kanał twórców Brawl Stars i odpalimy właśnie krótki urywek tego, z tym, że aktualnie polskich jeszcze niestety nie mamy, dobra, to będą po angielsku, ale zobaczmy, co tutaj nam twórcy Brawl Stars mówią, ja wszystko wam wyjaśnię. Jest, jak widzicie, specjalne ubranko i u Daniego, i u Marcio związane ze Starr Parkiem. Normalnie na swoich bluzach. Oj, pokazali dwóch nowych zadymiarzy! Co jest grane? Mieliśmy ich cienie, zaraz dokładnie je sobie jeszcze omówimy, ale wygląda to szczerze grubo i dokładnie wam wytłumaczę, co oni tutaj w ogóle mówią w tej miniaturce, w sensie nie w miniaturce, tylko na tej premierze. Na początku mówili, że są już bardzo zajarani tym, że mogą przedstawić nam jutro Brawl Talka, ale jeszcze przed jego startem chcą powiedzieć, co mniej więcej w nim będzie, między innymi zmiany w pucharkach, w alei pucharków to wiemy. Dwóch nowych zadymiarzy, no i zobaczcie, jak oni wyglądają. Tu mamy cień tego drugiego, ja wam robię na niego zbliżenie, jak myślicie, co to może być, ja się pytam. O kurczę, on ma jakiś taki dziwny ogon jakby, który mu wystaje i oprócz tego u góry ma chyba jakąś bazukę. Ej, dobra, to jest ewidentnie miotacz ognia u góry, który trzyma na samej górze i będzie strzelał takimi rakietami wielkimi.
Druga postać, która mi przypomina wyglądowo Penny, no ale to nie jest Penny. Ma taką specjalną rurkę, tubkę albo coś do grania, to może być instrument, na którym gra. O kurczę, to jest też bardzo ciekawa sprawa. I ci zadymiarze będą kompletować jakieś tria, czyli nie dojdą do nowego trio, tylko już do tych, które są. Musimy zgadnąć do których. Na razie jeszcze nie wiem, ale tym się zajmiemy też w tym odcinku, więc oglądajcie do końca, bo zaraz wam to powiem. No ale naprawdę się dzieje, kurczę. Tutaj twórcy wyczekują na tego Brawl Talka, przypominają o tym, że dalej trwa event masterowania. W ogóle tytuł tego Brawl Talka to Trophy Road równa się Starr Park, czyli po prostu nawiązuje do zmiany tej właśnie w Trophy Roadzie, w tym specjalnym filmiku, który twórcy nam pokazali, gdzie były naprawdę mocne zmiany w alejkach pucharków. W opisie możemy zobaczyć kilka hashtagów. Hashtag Brawl Talk, Brawl Stars, Trophy Road i hashtag Starr Park. Czyżby Starr Park to miała być nazwa kolejnego sezonu Brawl Stars karnetu? Najlepsze jest to, że dalej po tym Brawl Talku, po jego miniaturce i tak dalej nie poznaliśmy jeszcze współpracy, która będzie jutro w tym Brawl Talku pokazana, ale no współpraca ma być, więc na spokojnie. Generalnie teraz będziemy mieli czterdziesty sezon karnetu, który będzie przedstawiony w tym Brawl Talku i będzie też nowy karnet Pro. Pytanie, czy one czasem nie będą związane ze Star Parkiem? Zapowiada się naprawdę grubo. A skoro Starr Park, to możemy spodziewać się też jakichś innych dodatkowych tajemnic i sekretów, które my będziemy musieli rozwiązywać, więc tym bardziej warto teraz subować moje kanały, bo ja wszystko będę tutaj robił na bieżąco i razem będziemy te wszystkie zagadki ogarniać. Na Twitterze twórców Brawl Stars jest też specjalna nowa miniaturka, nie miniaturka, tylko bardziej grafika, gdzie napisali, żebyśmy zdobyli swój bilet. No i proszę Państwa, tutaj dzieje się bardzo dużo. Po pierwsze mamy owcę, mamy nawiązanie do owcy, czyli rzeczywiście chyba coś z tym będzie, bo pamiętacie tą ikonkę gracza związaną z owcą, która już jest pokazana. Ona pewnie będzie za obejrzenie Brawl Talka za darmo do zgarnięcia. E, oprócz tego mamy tutaj Lu, który ma swoje lody i sprzedaje jakieś dziwne nowe postacie z gumami balonowymi. O co tu chodzi, ja się pytam. O, tu są jakieś hełmy i maski. One na pewno będą związane z nowymi skinami i nowymi zadymiarzami. Zapamiętajcie je. E, mamy oprócz tego dużo bardzo baloników Gasa i to mnie trochę dziwi. Coś z Gasem się chyba szykuje mocnego. E, jest oczywiście Spike, kryje się Colette, ale tutaj nic specjalnego nie mamy. Ej, coś wystaje, jakaś macka tutaj wystaje z wodą. O kurczę, to może być jakaś nowa broń jakiegoś skina albo zadymiarza. To co to jest za postać, ja się pytam. Nowy skin do Leona, bo jest tak odwrócony tyłem w kapturze. Nie wiem, jakiś pomarańczowy. E, mamy Larry'ego, który rozdaje bilety. Jakichś dziwnych, zwykłych ludzi. Jest nawet jakiś pan dziadek, jak widzicie. E, mamy wkurzonego Bula. A to kto to jest? O kurde, nie wiem, ile tu jest dziwnych postaci. Kolejna jakaś dziwna postać. Wiecie, to mogą być zwykli klienci Star Parku, ale oni mogą coś kryć. Mamy B i mi się wydaje, że to może oznaczać, że będzie jakiś nowy skinek do B właśnie. Em, oprócz tego widzimy jakieś tutaj kolejne postacie dziwne. Jest Lola wraz z swoim ego, em, robi sobie zdjęcia i ciekawe, kto jej robi w ogóle zdjęcie tak ubrany na czarno. A to chyba ewidentnie jest coś od nowego zadymiarza. Może właśnie ta broń od jednego z nich, bo tam coś takiego wystawało. Tu chyba nowy zadymiarz się skrył. Jest nawet jakiś hełm. Widzicie? O kurde, co tu się dzieje? Jest jakiś bobas mały, który biegnie.
Dużo naprawdę rzeczy się tutaj dzieje, nie chcę nic pominąć, chcę wszystko dobrze wam pokazać. Dobra, mamy Bibi, która zaatakowała kosz na śmieci i aż się wkurzył, już leci to posprzątać. Kolejne jakieś dziwne postaci. Jest kot, tajemniczy kot, który tutaj siedzi. O co z nim może chodzić? Tu gdzieś kryje się Cordelius za drzewkami. Mamy Oliego, jakąś kolejną dziwną postać. Em, tutaj jest Ems w parku, R T i znowu ktoś się kryje w krzakach. Może to kolejny nowy zadymiarz. Ja nie wiem, co tu się odwala. Mamy jakąś dziwną broń z tyłu tam za Mortisem, widzicie? Ona też będzie bardzo ważna. Kolejne nawiązanie do kotów. Dużo się tu dzieje, aż powiedziałbym, że za dużo. A co jest z tyłu za tym domem schowane? Jakieś ławeczki takie tylko, więc chyba nic takiego specjalnego. Mam nadzieję, że nic nie przegapiłem na tym obrazku, ale sami widzicie, jest grubo. Sam Brawl Talk, jak tutaj widzicie, podaje Chosen Network, będzie trwał dziesięć minut i czterdzieści sześć sekund, więc jest on całkiem długi. Ale co ciekawe, twórcy nie napisali w jego opisie żadnych tagów, czyli nic tam takiego tak naprawdę nie zdradzili. Specjalnie wszystko trzymają w napięciu, żeby nic nie wyciekło. Nie znamy, jaka będzie ta nowa współpraca. Ej, naprawdę jest ciekawie, nie może was tym bardziej jutro zabraknąć na moim odcinku. A tutaj mamy specjalną grafikę od Asha, gdzie są pokazane wszystkie tria zadymiarzy aktualnie. Chociaż nie wiem, czy jest ona uzupełniona o ten poprzedni update, ale dobra, już mniejsza o to. Do jakiej trójki dołączą tym razem nowi zadymiarze? To jest pytanko. Mamy dwóch brawlerów, którzy na pewno dołączą do jakiegoś tria. Tych trii, do których mogą dołączyć, już jest coraz mniej. Jeden z nich pewnie dołączy do Starr Park Cube, tak bym obstawiał, no bo jest to cały update związany ze Star Parkiem, więc to by było dziwne, gdyby tutaj nikt nie dołączył. Więc najprawdopodobniej Larry i Lori oraz R T będą mieli jakiegoś nowego kolegę lub koleżankę. Enchanted Woods wydaje się bardzo możliwy po tym, co widzieliśmy na tych cieniach, jeśli chodzi o nowych zadymiarzy, bo tam były jakieś rzeczy związane z liśćmi i tak dalej, no i też Cordelius pojawia się na tej grafice, którą twórcy wrzucili, więc na to jest duża szansa. Nie skreślałbym jeszcze tutaj tria Swamp of Love, bo Angelo też taki jest dosyć podobny do tej jednej postaci, która jest na tym cieniu, więc tutaj też by coś pasowało. Ku mojemu zaskoczeniu chyba nic nie będziemy mieli od Velociraptis. Myślałem, że tutaj na pewno ktoś do tej trójki dołączy, ale chyba nie. Pamiętajcie, że na grafice pojawiało się też bardzo dużo kotów, więc może jakiś kolejny kot dołączy tutaj do Kita, do trójki, to by było też bardzo ciekawe. No, a może w ogóle do jakiejś innej. Napiszcie w komentarzu, jak wy uważacie, do jakiego tria ktoś tutaj dołączy. W tym odcinku to na tyle. Jutro będziecie oczywiście jeszcze mieli o dziewiątej trzydzieści z rana odcinek u mnie i później widzimy się na premierze Brawl Talka na moim live'iku, gdzie po polsku będziecie mogli go obejrzeć. Startujemy o piętnastej zero zero, nie może was zabraknąć. Piona!